Cześć, dzisiaj będziemy, jesteśmy demy kontra yy, dzisiaj żywność. Dzisiaj będziemy recenzować mleko kurwa sojowe. Najwyraźniej. Halo? To nie jest telefon, to jest mleko. Wszystko może być telefonem, jak chcesz. Totalnie przez pedalstwo wymyślone. Polskie kurwa pedalstwo wegetariańskie. Będziemy yy, wąchać. Mmm, yy, pachnie jak gówno. No tak naprawdę nie. Wanilia i, i zboże i słodko, słodkie, słodkie, słodkie. No pachnie kurwa wanilią, pachnie mlekiem. Strasznie słodki jest ten zapach, jest taki bardzo intensywny. Umie się tak, że... To jest tak, że tak smakosze robią. Takie suche jakby. Piję coś, a czuję kurwa, że ziarno mi uderza w podniebienie. Czuć, że nie jest mleko z mięsa. Takie mleko kupowałem takiej dziewczynie, którą lubiłem bardzo i wiedziałem, że ona jest wegetarianką. Bałem się do niej podejść, a chciałem, żeby mnie zauważyła. I jest super, jest słodkie i ja bardzo lubię, dlatego że mi mleko jak jest normalne, ono jest za gorzkie. Zostawiałem po prostu odrobinę, taki kartonik mleka. Zostawiłem jej pod domem, pod, pod drzwiami i potem chowałem się w krzakach i czekałem całą noc, aż rano wyjdzie z domu, bo nie wiedziałem, o której wychodzi, więc wolałem mieć pewność, że będę wtedy. I patrzyłem, jak ona y, bierze to mleko i pije je. Ja będę to sobie brał, kupię sobie Nesquik i będę jadł z Nesquikiem i dosypię jeszcze łyżkę cukru, bo normalnie jak piję normalne mleko, to dosypuję na przykład trzy łyżki cukru. Myślałem sobie, że ona dotyka tego samego przedmiotu, który ja dotykałem poprzedniego dnia. I myślę sobie, co jeżeli ona wyrzuci ten karton potem na śmietnik, który dotykała, i potem ja będę mógł go dotknąć. Jest, jest zajebiście słodkie. I tak jak już normalne mleko jest słodkie, tak to waniliowe mleko, no to jest kurwa słodkie mleko, no. Jak piliście te stópki z tych kurwa słomeczek, jak siorbaliście i wam smakowało, to w sumie będzie kurwa smakować, ale po co tyle kurwa pieniędzy wydawać? Kupcie sobie kurwa normalne mleko waniliowe. I może wrzucę jeszcze te, są takie z misiem polarnym płatki i one też mają cukier. I ja mówię, da, cukru nigdy nie jest za, za mało albo za dużo, nie wiem.